Cześć, witam Was serdecznie na kanale Parking Polska. W dzisiejszym odcinku chcę pokazać nową Dacię Lodgy z dwa tysiące osiemnastego roku. Postanowiłem wrócić do materiału, który nagrałem jeszcze przed założeniem kanału na YouTube, a zarejestrowałem go dokładnie w połowie dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy przymierzałem się do zmiany samochodu i szukałem siedmioosobowego minivana. Jedną z opcji, jaką brałem pod uwagę, był zakup Daci Lodgy. Co ciekawe, oglądany nowy egzemplarz wyceniany był wtedy na kwotę około sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Finalnie mój wybór padł jednak na Citroena C cztery Grand Picasso dwa, którego recenzję możecie zobaczyć pod linkiem, który wyświetla się teraz w górnym prawym rogu. A oglądany model porównuję w filmie do posiadanego wtedy Peugeota osiemset siedem. Tu link również na moim kanale w górnym prawym rogu. Z góry przepraszam Was za trochę gorszą jakość materiału. Kręciłem go na własny użytek, ale uznałem, że prezentacja nowej Daci Lodgy będzie na tyle interesująca, że warto podzielić się tym materiałem. Zapraszam do oglądania.
Samochód wydaje się całkiem spory, ale na pewno jest zdecydowanie mniejszy od Peugeota, chociaż tutaj z przodu bym powiedział, że jest mniej więcej tyle miejsca co we Fiacie Stilo. Może odrobinę więcej. Siedzę sobie z tyłu, fotele są odsunięte. Tutaj są moje nogi. Wydaje mi się, że nie ma tutaj tragedii. No oczywiście daleko to jest temu, co można znaleźć w Peugeocie. Natomiast jest pewnie więcej miejsca niż w przeciętnym samochodzie kompaktowym. Wygodność foteli no, umiarkowana, nie jest jakoś super wygodnie. Na tym pierwszym fotelu też za wygodnie nie było. Dłuższe podróże myślę, że mogą być trochę cięższe. Tak to auto, deska rozdzielcza wygląda całkiem nowocześnie. Mamy tutaj akurat radio Bluetooth. Wygląda na to, że samochód jest wyposażony w klimatyzację, przynajmniej w tej wersji. To, co było minusem, to jest to, że siedząc dosyć nisko położona jest gałka zmiany biegów. To trochę jest irytujące. Mamy tutaj skrzynię pięciobiegową. Mamy dwa uchwyty na kawę, które nie wiem, jak będą trzymały tą kawę. Z tyłu mamy jeden na kawę. Mamy tu światełko. No i tutaj mamy bagażnik, który wygląda na całkiem spory, ale nie mam tutaj tych tylnych siedzeń, więc ciekaw jestem, jakby wyglądało to w wersji jednak siedmioosobowej. Ale niestety na ten moment nie ma możliwości obejrzenia innego egzemplarza, tylko ten. Mamy trzy miejsca, no i tutaj chyba da radę. No nie będzie super jakoś wygodnie, ale powinno dać radę. Przejdę teraz do bagażnika.
No takie jak w dawnych samochodach. Otwarcie, klapa się otwiera. A, jednak są siedzenia, super. Zaraz sprawdzę, jak one działają. Teraz siedzenia są złożone, wiem, że można je wyjąć. Tak to sam bagażnik nie jest aż taki mały do przewożenia codziennych rzeczy. Powinno się to wszystko jakoś pomieścić. Spróbujmy zobaczyć najpierw jeden fotel. Dobra, fotel numer jeden został przeze mnie rozłożony. W zasadzie widzimy, że po rozłożeniu fotelu z tyłu nie ma tu już za bardzo miejsca. Rozłożymy drugi. Okay, rozłożyłem obydwa fotele z tyłu. No i w zasadzie miejsce zostaje na jakieś małe zakupy tutaj z tyłu. Nie. Te fotele można oczywiście wyjąć. Zobaczmy, jak się na nich siedzi. Zamykam klapę. Klapa tak walnęła jak w Fiacie Stilo. Tu jest jakaś wajcha. Ok, ale chyba trzeba najpierw złożyć to. O. Ok, złożyło się całkiem sympatycznie. I można teraz wejść do tyłu. Co też spróbuję uczynić. To wejście jest niezbyt łatwe, ale udało się. Siedzę w ostatnim rzędzie. No i nie ma tragedii, że jeszcze tu bym podniósł sobie. E, mam tu małe okienko. Mogę to okienko otworzyć w ten sposób. Jest otwarte. No i te siedem osób widać wchodzi do tego auta. Rzeczywiście, dwa z przodu, trzy tu. I w razie co mamy tu dodatkową część. Mamy uchwyt na kawę, jakiś pojemniczek, gniazdo. Co do bezpieczeństwa się nie będę wypowiadał tutaj z tyłu, jeżeli chodzi o to miejsce, ale samo auto nie wygląda jakoś bardzo źle. No jest mniejsze, nie jest takie bardzo małe. Wydawało mi się, że będzie jednak mniejsze. Dobra, w takim razie wychodzę. Ok, właśnie złożyłem fotele. Jeszcze raz rzut oka na te tylnie dwa fotele, które zajmują praktycznie całą przestrzeń ładunkową.
No wszystko tak klapie, klub, klap. Widać, że to jest na prostych mechanizmach. Wejdziemy od strony pasażera z przodu. Ponownie te fotele nie są najbardziej komfortowe. Jest tu będzie mniej miejsca, mamy tylko jeden podłokietnik, którym się trzeba podzielić. Nie, no ta za niska, zdecydowanie za nisko położona dźwignia skrzynia biegów, może można jakoś fotel obniżyć. Sama deska rozdzielcza nie wygląda tak bardzo źle, wygląda dosyć nowocześnie. Tutaj mamy jakiś schowek, taki większy. Chyba w lepiej wyposażonych wersjach tutaj mamy ekran. Mamy lusterko. Ale gorąco jest w tym aucie, mówię wam. O, fajne, mamy dodatkowe lusterko do oglądania dzieciaków, tak jak w Peugeocie. Eee, nawiewy, tu jest schowek. Tu jest jakiś schowek na szpargały. No, ostatecznie można byłoby tym autem podróżować w naszym przypadku, ale na pewno nie byłoby ono tak pojemne jak... E, mamy sterowanie z kierownicy, więc to całkiem fajnie wygląda. E, jeszcze go pokażę z zewnątrz. Myślę, że to, co mogłem zobaczyć, to zobaczyłem. Ten akurat jest srebrny. Dobra, i na tym kończę nagranie.